W poprzednim vlogu widzieliście Aqua World Budapeszt, ale nasze ferie nie polegały tylko na tym, że moczyliśmy się w wodzie. Chciałam Wam pokazać też inne miejscówki, które możecie zobaczyć w Budapeszcie, bo Budapeszt jest naprawdę warty odwiedzenia. I zaczynamy od parku Varosliget. No i oczywiście piękny plac zabaw przy końcu tego parku. Zobaczcie, jak to wygląda. Plac zabaw jest ogromny. Jest mnóstwo atrakcji dla mniejszych, dla większych dzieci. Brawo! Nie wiem, czy widzieliście, ale u góry jest sygnalizacja i są kolory. Czerwony nie można zjeżdżać, zielony można zjeżdżać. Proste rozwiązanie, a wprowadza pewne reguły bezpieczeństwa. Bardzo fajnie. Pierwszy raz się spotykam, że na placu zabaw są oznaczone tak zjeżdżalnie.
Park Varosliget to jednak nie tylko place zabaw. To 81 hektarów terenów zielonych, pomiędzy którymi ukrył się na przykład klimatyczny zamek Vajdahunyad, termy Széchenyi czy też budapesztańskie zoo.
Ostatni dzień naszej wycieczki to zwiedzanie starej części Budapesztu, czyli Budy. Aby dostać się na wzgórze, skorzystaliśmy z kolejki Budvari Siklo. Zobaczcie kilka ujęć z tego pięknego miejsca.
Prowadzenie wartowników.